Super hiper. Streszczenie super hiper książki pod tytułem Balladyna Juliusza Słowackiego, tak, to. Był sobie Popiel trzeci. Miał brata, Popiela czwartego. No i Popiel czwarty pobił się z Popielem trzecim i Popiel trzeci przegrał, ale uciekł z koroną, został pustelnikiem i Popiel czwarty rządzi w Polsce. Jest też Kirkor, który odwiedza pustelnika i mówi: ja chcę mieć dziewczynę, a pustelnik mu mówi: to znajdź prostą kobitkę. I koniec tego spotkania. Jest też sobie nimfa, Goplana, jeziora Gopło. Ona ma takie dwóch przydupasów, Skierkę i Chochlika. I ona kocha Grabca. Ale on ją tak średnio. Grabiec się przyznał jej, że kocha jednak Balladynę. Balladyna to jest główna bohaterka, zaraz do niej przyjdziemy. I Goplana się wkurzyła, że zniszczy tą Balladynę, że Grabiec jest mój i będzie mój, mój, nie dam Balladynie. No i Balladyna mieszka razem z matką, wdową i siostrą Aliną. I one sobie marzą, że one chcą żyć w pałacu. No i Goplana zaczarowała wóz, powóz Kirkora, żeby się zdupcył i przypadkiem zawędrował do chatki wdowy. Tam on przedstawia. Jest zachwycony pięknem kobiet. On chciał się któreś oświadczyć, ale nie wiedział której. Tam Skierka, ten jeden przydupasz Goplany, powiedział, że powiedział wdowie, żeby ona mu zaproponowała, żeby zbierały dzban malin. Kto uzbiera dzban, to zostaje żoną. No i przerwa jest. Słowacki trzyma w napięciu. Jest znowu Goplana. Grabiec. Grabiec jest wstawiony. Goplana wkurzona. No i jak kobieta jest wkurzona, to zamienia faceta w wierzbę.
No i plus taki, że już grabieć się nie może spotykać z Balladyną. Koniec tego małego przerywnika. Teraz Alina i Balladyna zbierają maliny. Alina to była mistrzyni zbierania jagód. Zbierała jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, no cały dzban. Balladyna, ona była głupia, nie umiała zbierać malin. Spotykają się w lesie. Balladyna patrzy z zazdrością na Alinę. Mówi: oddaj mi swój dzban. Ona mówi: nie, to mój dzban, będę mieszkać w pałacu. Ona mówi: ja będę mieszkać w pałacu i chuj. Bierze nóż, robi dźga, zabiera dzban i spierdala do domu. Wchodzi Filon do tego miejsca zbrodni. Filon to jest taki nekrofil i widzi w zabitej Alinie piękno i razem z pustelnikiem, który mu przyszedł, że tak powiem, pomóc, zabiera dziewczynę do swojej chaty. Chatki. Balladyna ma czerwoną kropkę na czole. Wraca do domu, mówi matce, że no Alina uciekła z innym mężczyzną. To jest w sumie prawda. <laughs> W sensie on ją zabrał, ten nekrofil. Kirkor daje tam jej pierścień, ale ona tam widzi krew, krew widzi, krew widzi. I mieszkańcy rozmawiają o tym całej sytuacji, o tym jak teraz Balladyna będzie mieszkała w zamku na dworze. No jak oni są już na tej dworze, to ona musi nosić przepaskę, żeby nie widzieć tej kropli, tej czerwonej kropki na czole. Kirkor mówi Balladynie, to miesiąc miodowy, on mi mówi, że ja muszę wyjechać. Wyjechać, wyjechać. I wyjeżdża. Wstępuje do pustelnika, a pustelnik mu mówi: wyślij skrzynkę z napisem nie otwieraj. W tym czasie Balladyna na dworze się rządzi. Nie wpuszcza tam znajomych matki, tam matki to już chyba już mało co kocha. Do pustelnika przychodzi Filon, który się dowiaduje, że martwa Alina jest martwa.
Potem do pustelnika przychodzi Balladyna, normalnie jak u lekarza, jak w NFZ kolejki są. Pokazuje mu kropkę na czole, mówi, że proszę mi to zmazać, Perwoll nie pomaga. On patrzy, ty zabiłaś siostrę, wyznaj swoje grzechy, ale Balladyna mówi, a pierdol się. No i w tym czasie przydupasy Goplany znajdują, nie pamiętam życie, ale znajdują koronę. Znajdują koronę Mlecha. I Grabiec prosi, w sensie no Grabiec, no, prosi tam o to, żeby Goplana zmieniła go w tam króla dzwonkowego, no ale nimfa, że go kocha, to ulega i daje mu szaty, bero i koronę tą i <laughs> Grabiec rusza na zamek, na dwór. W tym czasie do zamku przybywa przydupas Kirkora, Gralon, ze skrzynką tą i z wiadomością, że nie może jej otwierać. Też Balladyna mówi Balladynie, że Kirkor jest u pustelnika. Kosteryn, to taki kolejny przydupas, podsłuchuje tą rozmowę. On jest dowódcą i obawia się, że on, Garlalon, ten przydupas Kirkora, chce zdradzić Balladynę. Wzywa go na pojedynek. Tam kiedy słyszy o ciele Aliny i biją się, w sensie Kosteryn z Gralonem i no niby Kosteryn wygrywa, no ale zabija Gralona Balladyna, bo ona mu tam wbija sztylet w plecy, tam w serce. I Balladyna robi ucztę, bo jest bogata i ją stać, bo ona teraz mieszka w pałacu. Ale przychodzi Grabiec z tą koroną i Balladyna tam gada jakieś zmyślone rzeczy, że ona jest tam bla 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 bla, jaka to ona ma krwi, pojawia się wdowa, ona prosi, wdowa, czyli matka Balladynę prosi ją o wodę, ona ma ją w dupie, nazywa ją wariatką, mówi, że to nie jest jego i matka i wywalają z zamku.
Do zamku w tym czasie przychodzi posłaniec, że Kirkor zabił Popiela i następny władca pojawi się z koroną Popiela. W sensie korony Polski. W tym momencie wszyscy patrzą na Grabca, który ma tą koronę. On prosi tą chochlika przydupasa Goplany o śpiew. On tam śpiewa o malinach i zbieraniu, co doprowadza do tego, że Balladyna się mdleje, że ona tam sra w gacie, że tak powiem. I w tym czasie Goplana patrzy na to wszystko, mówi: zrąbałam, zrąbałam, uciekam. I odlatują razem z przydupasami. Koniec. <laughs> Odlatują. Widzą problem, odlatują. W tym czasie Balladyna i Kostryn będą się bić z Kirkorem. I też wiadomo, że wiadomo, oni się chcą bić z Kirkorem, Kostryn i Balladyna, i też wiadomo, że Balladyna powiesiła pustelnika. Tak. I jest bitwą, że teraz Balladyna jest kasiasta, to przekupiła wojsko Kirkora i w efekcie czego Kirkor przegrywa i umiera. Ale, że tak powiem, ona była taka, patrzy na tego swojego Kostryna i mówi, no chyba ci nie ufam, więc bierze nóż, z jednej strony smaruje trucizną, drugiej nie kroi chleb i chodź kochanie, dam ci kromeczkę chleba, daje mu zdycha. Kolejna zabójstwo Balladyny. I teraz jak Balladyna pokonała wszystkich i może zostać królową, to jest rozpoczęty sąd. Tam staje przed nią lekarz, który mówi, że Kostryn został okryty, Filon, który mówi o śmierci Alini, i wdowa, która skarży się na córkę. Balladyna w każdej z tych trzech spraw wydaje wyrok śmierci.
Nawet to robi w przypadku wdowy, która tam była torturowana, czy tam bita i nie wyjawiła, że to jej córka ma na imię Balladyna. No i kiedy ten trzeci raz mówi skazana na śmierć, to piorun robi jeb i na głowie i król kobieta piorunem porażony, zamiast koronacyjny bić w pogrzebu dzwony, koniec.